Znajdujemy się w studiu Magazyn w Warszawie e, na planie zdjęciowym do najnowszego projektu pod nazwą Podręcznik dobrych praktyk branży Beauty. Nie mogę Cię zapytać, dlaczego zgodziła się wziąć udział w danym projekcie?
Zgodziłam się wziąć udział w projekcie e, po to, aby poznać e, więcej osób z branży, po to, żeby się rozwijać. To przede wszystkim.
A jaką firmę na co dzień reprezentujesz?
Reprezentuję gabinet kosmetyczno-podologiczny o nazwie Dzień Dobry w Barczewie.
Co ty, e, co ty rozumiesz przez określenie stosowanie dobrych praktyk w biznesie?
Moim zdaniem stosowanie dobrych praktyk to wyrabianie sobie przede wszystkim dobrej opinii e, o własnej marce, o miejscu, które się tworzy, bo jeśli jest ta dobra opinia, to e, tworzy się i dobra plotka, klientki do nas wracają i przysyłają do nas nowe.
Co było najtrudniejsze w, tra- w trakcie samej sesji fotograficznej?
Najtrudniejsze było to oddychanie,
Czyli?
e, czyli to, żeby się rozluźnić na planie.
Powiedz, jak się czujesz w danej stylizacji biznesowej?
Czuję się dobrze, czuję się elegancko, e, czuję się jak bizneswoman, ale to nie jest coś dla mnie na co dzień.
Jeżeli chodzi o skojarzenia, branża beauty, z czym ona właśnie kojarzy się? E, Czym właśnie branża beauty wyróżnia się spośród innych branż?
Branża beauty wyróżnia się przede wszystkim takim holistycznym podejściem, tym, że dążymy do tego pięknego wyglądu, ale i do pięknego umysłu, do zdrowia, do takiego wewnętrznego, dobrego samopoczucia.
Gdzie można w mediach znaleźć Twoją firmę?
Moją firmę można znaleźć na Facebooku jako Dzień Dobry Gabinet Kosmetyczny e, oraz na Booksy, przez które możemy, klientki mogą się też zapisać do nas, e, tak żeby e, nie próbować usilnie się dodzwonić, bo to jest trudne, kiedy jesteśmy wszystkie zajęte, a pracy mamy naprawdę dużo.